Siema ziom, ja jestem Baddi. No i jesteśmy znowu na Happy Wheels. Mapy. Sami wiecie kogo. Masterczulka, część druga. No i znowu się pomyliłem. No dobra, włączę się. Ale muszę wpisać Masterczulek. Masterczulek. Aha, jakbyście nie widzieli, to wczoraj wróciłem na deskę. Nie mówiłem tego. Nie mówiłem tego. No, no po prostu nie, nie mówiłem tego. O lol, nie chce mi nawet wejść ten. Mapy Masterczulka. Dzięki. Ała, rozwaliłem sobie rękę dzisiaj na łapie. Ale piecze. O, jest. Masterczułek Pogo. Tak, włączymy Pogo. Na Pogo. Na Pogo. Na Pogo. Jak wiecie, że jakieś będzie kiepska nawet, może, może być kiepska, <laughs> ponieważ będę nagrywał tym strasznie nielubianym wam programem, ale i tak go używacie. Zwany będzie... Zwany on jest <laughs> hip, hiperkam. Piszecie go tak co najmniej. Szło... Nie, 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 wypadnie, wypadnie. No, twarzą, twarzą. <laughs> Ej, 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 na plery. Wow. Jaki Kevin. Ale dlaczego nagrywam tym hiperkamem? Ponieważ nie mam lagów z nim. Nie wiem, czy będzie ładne w tym filmiku. Akurat. Twarzą. Twarzą. Twarzą ogarnął. Właśnie zaraz, za, zaraz idę na deskę. Tylko pomyślałem, że jeszcze filmik na wrzucę. Bo to będzie nielegu... Nielegura... <laughs> Nie le... No nie, no dobra, i tak mam siedem filmów.
Na razie widzów nawet nie wiem, czy mam, ale na pewno jak to ogląda ktoś z was, to na pewno widzów jest.
No co?
Wow, o, nie, nie, <laughs> nie, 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 nie. Ała, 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 nie mieszcz się. No co grubasie było, tyle ci jeść. Bogo, ty grubasie, jadłeś w klasie, zjadłeś klucze. Wow, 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 no. <laughs> Na twarz. Nie wiem za bardzo, czy... Wiem, że się odcinki z Xenoxa nie za często ujawniają. Są tylko trzy. Trzy z siedmiu filmików, ponieważ nie chce mi się grać w Xenoxa. Nie chce mi się wbijać. Chyba że chcecie tylko takie części o dropach, to napiszcie w komentarzach, jak chcecie, jak chcecie mieć części drop, drop, exp na małą, na małym levelu. Co to jest? Latająca półka. Uff. Co wyląduje? Ja. Wyskoczy. Aha, zapomniałem wam przedstawić. Jest ze mną moja młoda siostra. Albo młodsza, jak to woli. Eee. <laughs> Jak ja teraz mam wejść? <laughs> No leć, leć, leć. To prawda, że, że chcę więcej niż mam. Myślałem, że się jeszcze odwija. Przejdę, przejdę, przejdę. <laughs> Jeszcze mi zobaczenie. Ja się boję, że to auto zleci jak banią w niewalne. Te pogo jest jakieś, jakieś gumowe. <laughs> Wow. Chyba będą trzy odcinki z tego. Z map Masterczulka. Potem może zrobię z Roya, ale to nie <laughs> będą jakieś... Aha, to są butelki. Myślałem, że mogę koło nich...
Może będą z Maproja. Pewnie go znacie. Czy ja mówiłem o nim w poprzednim odcinku? Nie, <laughs> nie wiem, czy mówiłem. Ale chyba spoko ziomek. Mam sześć minut na jedenaście. Skakać na pogo. Każda myśl. Skakać na pogo. Każdemu z was się chce. Skaczemy na pogo. Po czarnej dolinie. A mogę... A ja to przy... Aha. Zboczeńca. O, mogę przejść koło tego. Ja nie wiedziałem, że to jest coś takiego jak piłka. O, o i mam przesrane teraz. U. So I love you good. Test wbijaj. Pogo. Nie, teraz boso. Pójdę boso. Ekstra pójdę boso. Pojedziemy z synem. Czy ja chyba nie wziąłem go. Minecraft, przecież ty działaś, co kłamiesz. Jakie głupie mapy. Masterczułek, zagraj. Masterczułek, zagraj sobie na tych mapach. Zrób komuś przyjemność, znaczy się dla tych widzów twoich. Jeżeli my kiedyś mnie tam obejrzysz. <laughs> Za dwa lata. Nie no. Za dwa lata to nawet widzów nie będę. Na pogo skakać będziemy, że haha pier... Fuck. O, o, laguje, laguje, laguje mi. O, ale laguje mi. No to dlatego przerwę filmik. Znaczy się nie przerwę, tylko to będzie koniec filmiku. Boję się, że będzie jakoś za, za kiepska. A chcę go i tak wysłać, nie? No to... Cześć! W powietrzu. No. No, no dobra, cześć.